Pojęcie faktu naukowego i pojęcie doświadczenia nie oznacza faktu realnego ani doświadczenia realnego. Otóż zwrócono uwagę na to, że poza projekcją ludzkich władz poznawczych jest również projekcja użytych narzędzi i sposobu badania, które deformują badany przedmiot. Fakty to są tylko w mediach. W nauce nie ma faktów. W nauce nie ma faktów, to się żaruje na naiwności odbiorców. Nauka nie zna faktów realnych, to są wszystko projekcje. Ktoś powie, no dobrze, to po co oni to badają? Właśnie badają po to, i tutaj odkrywamy zmianę celu poznania naukowego w nowożytności, po to, żeby wytwarzać modele, które będzie można wytworzyć za pomocą techniki. Tylko po to. A nie po to, żeby poznać prawdę o rzeczywistości. Nauka już dawno pożegnała się z prawdą o rzeczywistości.